Cześć. Poniedziałek rano i dzisiaj zaczniemy wierszem. Wiersz ma tytuł Wtorek rano. Trzeba było zgodzić się na deszcz. Niezgoda powoduje szereg zmian w mózgu. Świat w dłoni krzyczy, a potem na złość trzeba chodzić w mokrych słowach. Przytłoczona gestami, zawijam wokół szyi powietrze. Rzeka trzyma za kostkę. I chociaż brzeg, oczy, palce wyciągam z całych sił. Płuca milczą. Dzisiaj chciałabym Wam zaproponować coś nowego. Do tej pory to ja dialogowałam z innymi autorami, z innymi wierszami, a teraz pomyślałam, że może ktoś zechciałby nawiązać dialog z tym wierszem, który przed chwilą przeczytałam. Więc jeśli ktoś ma ochotę napisać wiersz jako odpowiedź na mój wiersz, serdecznie zapraszam. Czekam na teksty w komentarzach. Na pewno będą jakieś nagrody. Tymczasem życzę Wam dobrego dnia. Trzymajcie się. Cześć.